Tobiasz odpowiada na zaczepki w jego stronę od popularnych minecraftowych twórców Esa i Tromby. Tobiasz twierdzi, że chłopaki kłamią, a chłopaki, że Tobiasz kłamie. I czy został on przez nich zniesławiony? Nie ukrywajmy, na co dzień nie zdarza się to, że Tobiasz zarzuca komuś zniesławienie. No i zaskoczę was, ale akurat wczoraj się tak stało. Mianowicie, zanim wam powiem, o co dokładniej chodzi i rozwiążemy tą zagadkę. Dokładniej, na Instagramie Tobiasza wczoraj pojawiło się stories ze screenem odnośnie zniesławienia i zapamiętajcie to, co teraz powiedziałem, bo za chwilę będzie to miało kluczowe znaczenie. I chyba już łatwo jest domyślić się, o kogo i o co chodzi, mianowicie oczywiście o Igrzyska Sagiego, w które to w obrębie Tobiasza wywołały trochę kontrowersji, bo w końcu no, jest on jednym z mocniejszych graczy Minecrafta, jak nie najmocniejszy na polskiej scenie, więc jednak jego udział na tych igrzyskach, szczególnie gdy mieli oni wcześniej lekki beef, był naprawdę zaskakujący. No i
Kto się bał zawsze Screama?
Tobiasz Gaming zakazał.
a żeby wiedzieć o wszystkim, co się dzieje, subskrybuj mój kanał i oglądaj najnowsze newsy, które właśnie wleciały na kanał.